Ja myślałem, że takie fajne, bajkowe, zarąbiste, a one głupie, jakieś takie, kurde, tępawe.
No pchają się pod samochody.
I dzień dobry Państwu. Tak jak obiecywaliśmy, będzie podsumowanie wyjazdu na Skandynawię. Tu już mamy odpalone tabelki, nie tabelki, bo wiecie, my mamy tą tabelkę, nie? Którą pokazywaliśmy dokładnie stojąc w tym samym miejscu, podliczając wyjazd zimowy cały. Znowu użyjemy tej tabelki, którą Patrycja uwielbia.
Tak, którym ja prowadzę.
No non stop wpisuje tam wszystko, jak, zau- jak, jak nas oglądacie, to zauważyliście, że każdy rachuneczek musi do niej dotrzeć, bo jeśli nie, to śmierć, śmierć.
To jest źle.
No i, tak, i takim właśnie sposobem mamy podliczone.
<laughs>
No i teraz tak, żeby pokazać wam trasę, jaką żeśmy zrobili przez ten czas, to użyję najbardziej profesjonalnego programu dostępnego w laptopie, czyli Painta. Mamy tutaj Paintika naszego, użyję profesjonalnego narzędzia, jakim jest ołówek. No i teraz będziemy liczyć ogólnie koszty i tak dalej, wszystko od wyjazdu z Polski do powrotu z Polski. Nie będziemy już tutaj liczyć trasy po Polsce, no bo w sumie to mamy dwa razy całą Polskę wzdłuż i wszerz, wracając tutaj na sam dół. Czyli tak jak sobie wypłynęliśmy tutaj z Gdyni, Bach, popłynęliśmy sobie tutaj do Karlskrony. Tak. No i ogólnie tak zaczęliśmy kluczyć, czyli bardzo pojechaliśmy na północ, czyli w tą stronę, jak widać. Mniej więcej tutaj. Miało być najkrótszą drogą. No to tak żeśmy pokluczyli tutaj mniej więcej. Tutaj pozaliczaliśmy tam różne rzeczy. No to dobrze, jak już się opamiętaliśmy, to... A nie, tutaj jeszcze gdzieś w odwiedzinach byliśmy.
Tak.
Potem się opamiętaliśmy, to zaczęliśmy już jechać bardziej do góry. Tutaj brzegiem. O. No ale oczywiście, że, żeby nie było, no to musieliśmy tutaj wypaść na chwilę, jeszcze wpadliśmy tutaj do Norwegii. Bo plan był ogólnie taki, że objeździmy tutaj Norwegię. Mieliśmy objeździć tutaj ten rejon cały, pozaliczać wszystko co jest, pojechać sobie gdzieś tutaj, potem tu i tak dalej. Tylko jak już tutaj się skapnęliśmy, że czasowo możemy się nie wyrobić,
To odpuściliśmy Norwegię.
to sobie odpuściliśmy Norwegię, no tylko tyle co tutaj byliśmy w odwiedzinach. No ale potem już polecieliśmy tutaj krótszą drogą, tak, i tutaj już sobie wpadliśmy z powrotem do Szwecji. No i tutaj żeśmy się tak włóczyli gdzieś tam, teraz nie pamiętam, w którym miejscu jest ta, dokładnie ta przełęcz, ale gdzieś tutaj powiedzmy w tym rejonie. Pamiętacie, czekaliśmy jakiś tydzień na otwarcie szlabanu. Doczekaliśmy się. I wtedy sobie pierdyknęliśmy tutaj taką pętelkę. Gdzieś tu albo wyżej, no nie powiem wam teraz dokładnie.
Tak, tu tam było gdzieś koło tego właśnie cypelka tu.
To jest coś takiego, taka pętelka mniej więcej. No i potem żeśmy znowu jechali do góry tutaj już. Tutaj tak środeczkiem bardziej, tutaj, tutaj jakieś tam kręciołki. No i wpadliśmy tutaj szybko przez Finlandię, aż dojechaliśmy na Nordkap. Tym sposobem byliśmy w jednym roku na samej górze tutaj i na samym dole tam. Nie, nie mogę przewinąć teraz obrazka, bo to w Paincie jest, wiecie. No ale byliśmy tam na samym dole też. Dobrze, tutaj połowiliśmy kraby i tak dalej.
I co? I na dół. Tutaj było jakoś najkrótszą drogą i tu już byliśmy w Finlandii. No i co? Pokluczyliśmy sobie po Finlandii, powalczyliśmy z robalami i tak dalej, coś tamtego.
Z dużą ilością roba-, robali.
Oglądaliście to? Z tymi robalami?
<laughs>
Było dużo robali. No ogólnie podobno finlandzkie lato to robale i deszcz. Tak żeśmy się dowiedzieli od miejscowej. Dobrze, dolecieliśmy gdzieś tutaj do morza już. Tam po drodze była wioska Mikołaja, no czyli w sumie tam bliżej tego. No, gdzieś tam. Tu gdzieś chyba wioska Mikołaja jest. Jakoś tak. No i co? No i potem już tutaj też prostowaliśmy. Bach, bach, bach. Jakoś tak przelecieliśmy tędy. Dolecieliśmy sobie na promik. Na promiku dwie godzinki. No i tutaj te, te kraje tutaj. Jak wpadliśmy tutaj, to się okazało nagle, że jest bardzo dużo ludzi. Czyli z dziczy do bardzo dużo ludzi. No to, no to wiecie, nie?
No nie dla nas.
No i dobrze, przelecieliśmy tutaj w miarę szybko te kraje, testując sto milionów serników i tak dalej, bach, bach, bach i dolecieliśmy tutaj do Polski, bach. I tutaj wpadliśmy. No i teraz widzicie cały zarys mniej więcej naszej podróży. Kilometrowo wyszło coś ponad siedem tysięcy kilometrów, mniej więcej. Coś koło tego. No i, no i tak to wyglądało, nie? Patrycja, opinię swoją wyraź.
Opinie.
Przeleciałaś Szwecję, zahaczyłaś Norwegię, byłaś w Finlandii, Estonii, Łotwie i Litwie.
No to z tego, co zobaczyliśmy Norwegię, to wydaje mi się, że to jest najładniejszy kraj, chociaż widzieliśmy go mało. To krajobrazowo, tak, krajobrazowo, widokowo po prostu wymiata.
Ale widokowo, widokowo, krajobrazowo.
Szwecja była bardzo fajna, podobało nam się, chyba tak możemy powiedzieć. Było dużo miejsc takich na dziko, dużo lasów, miejscówek takich nad jeziorami i w ogóle było bardzo fajnie. Finlandia też była fajna pod tym względem, bo było też dużo takich miejsc, ale tam zabijały nas komary. Po prostu
No, no masakra. To ogólny okres letni w tamtym rejonie to to jest, no dla wędkarzy na pewno.
ciężko.
No, wędkarze sobie pojadą wszędzie, mogą sobie połowić, jest od groma wody, miejsc i, no i w ogóle tak jak wiecie, jedna osoba sobie może łowić tak o, bez problemu, bo tam taka zasada jest.
Tak.
Także no to świetne, nie? Ale do, jeśli chodzi o oglądanie tam czegoś w Finlandii, no to jak ktoś, kogoś nie rajcuje już wioska Mikołaja, no to tak szczerze to za wiele tam nie ma. No tam jest las, woda, las, woda, las, woda, nie?
Tak, tak, żeby sobie odpocząć po prostu.
Ale większość mówiła, że Szwecja już jest na tyle nudna, to nie. To dla nas Szwecja jest sto razy bardziej już ciekawsza, jeśli chodzi o te, ten, aniżeli właśnie Finlandia.
Zróżnicowanie terenu większe.
No, Finlandia to jest naprawdę już tylko las i woda w sumie, z tego co widzieliśmy. Nad morze jak pojechaliśmy, to, to też no, no morze jak morze, nie?
Nie, no ogólnie bardzo na plus Skandynawia, to na pewno. Jeżeli chodzi o vanlife, dużo miejscówek, nie, nikt nas tam nigdzie, nigdzie nie przegonił, nic się takiego nie działo.
Tak. No i tak jak mówię, no to ogólnie rozpuszcza, tamten, tamten rejon rozpuszcza taki tryb, bo jest cisza, spokój i wszędzie można sobie po prostu się zatrzymać i no i jest w ogóle porządek.
Tak. Cisza, spokój, nie ma ludzi. <laughs>
No mimo wszystko, mimo tego, że jest wszystko dostępne za darmo i tak dalej, no to jest naprawdę porządeczek tam wszędzie, nie?
Tak, jest czyściutko. Nikt tego nie niszczy, wszyscy to szanują.
Nie wiem dlaczego gdzie indziej się tak nie da. I także tutaj mamy znowu tabeleczkę.
I teraz tak, tu gdzieś mamy zaznaczone od momentu wyjazdu. Pierwsza tabelka od niebieskiego.
Mhm.
To od niebieskiego? Nie, to niebieskie.
O takiego seledynowego mężu. Tak, to.
Seledynowy, Boże, no facet zna niebieski, zielony, czerwony, żółty.
Ale tam jest inny u góry niebieski i to już by nie było to.
To jest niebieski, tylko w innym odcieniu. Dobrze, i teraz tutaj taką najprostszą metodą, jak sobie weźmiemy te okienka, dlatego, że dlatego jest teraz zaznaczane właśnie na kolor. I teraz są zaznaczone te okienka i w podsumowaniu tutaj mamy tysiąc czterysta osiemdziesiąt dziewięć euro siedemdziesiąt sześć centów.
Tak.
Co?
Czyli
No, w przeliczeniu?
w przeliczeniu to nie wiem, ile to jest w przeliczeniu razem, bo wyjęłam stamtąd promy, które kosztowały trzysta dziewięćdziesiąt cztery euro pięćdziesiąt trzy centy, czyli za promy zapłaciliśmy tysiąc siedemset czterdzieści pięć złotych czterdzieści siedem groszy, a paliwo nas wyniosło cztery tysiące osiemset czterdzieści pięć złotych czterdzieści osiem groszy, czyli prawie pięć tysięcy.
Bo tu są promy wpisane. O.
A promy tysiąc osiemset powiedzmy.
Dobrze, czyli to jest jedna cena.
Tak, nasz największy wydatek, paliwo.
No tak liczyliśmy, bo to jest w najkrótszym czasie zrobione naprawdę dużo kilometrów, dlatego wiedzieliśmy, że tutaj procentowo paliwo zrobi już naprawdę dużo roboty.
Robotę. Mhm.
Kolejna tabelka to jest żarcie.
Jedzenie. Żarełko, to co lubimy najbardziej.
I tutaj jest włącznie, no dobra, ale tu masz, mówisz, że tu masz cenę tego włącznie? Zapasów? A czekaj, to nie to niebieskie.
Ja tam mam wszystko.
Boże, nie mogę innego koloru wybrać?
Od takiego seledynowego do takiego różowego, ale różowego już nie liczysz.
Dobrze. Od seledynowego zaznaczamy do... Dla mnie to jest fioletowe akurat.
No dobrze, to tam fioletowe, no. Nie widzę teraz, to ci nie powiem.
Ok. I wyszło mi trzysta trzy pięćdziesiąt siedem.
No. Tak. Za jedzenie nam wyszło tysiąc trzysta czterdzieści trzy złote i zero pięć groszy. W tym są wliczone zapasy, które zrobiliśmy w Polsce na prawie pięćset złotych. No i tam za dużo nie kupowaliśmy tak naprawdę jedzenia.
A w sumie nie, wy, nie wyjedliśmy całych tych zapasów.
Nie wyjedliśmy, bo, bo wzięliśmy za dużo. Wzięliśmy za mało mleka, bo mleko tam okazało się bardzo drogie w porównaniu.
Znaczy my za, za bardzo mleka nie braliśmy nawet w zapas.
No tak, no wzięliśmy po trzy sztuki, więc ten. Ale resztę zapasów, no część zapasów w sumie połowę przywieźliśmy.
Ale jeśli by ktoś chciał wiedzieć, co na pewno trzeba wziąć, to właśnie mleko, bo ma jakąś chorą cenę.
Jeżeli pijecie, tak.
W każdym z tych krajów ma jakąś taką cenę, nie wiem skąd wziętą.
Prawie osiem złotych kosztuje, więc, więc jest dość drogo w porównaniu do Polski.
Wodą się nie ma co przejmować, bo tam się pije wodę ze wszystkiego.
Tak, woda, woda z kranu.
No może z kałuży, nie, ale...
Ale z kranu spokojnie.
Ale woda też jest właśnie dziwnie droga, no to też jest dziwne.
Na Finlandii była bardzo droga, nie?
No.
siedem złotych chyba za butelkę było.
Ale jak, jak chcecie naprawdę wziąć coś, co ma sens, to sobie weźcie mleko. To jest fakt.
Tak. Mleko, a reszta tak można powiedzieć. No jakieś mięsko, bo też jest droższe na pewno, ale reszta rzeczy, warzywa, owoce, czy takie rzeczy to chyba bym nie powiedziała, że są jakoś dużo droższe.
Okej, to było żarcie.
Tak.
Teraz co mamy w kolejnej tabelce?
Takie pozostałe rzeczy, wiecie, które kupujemy, czyli jakie tankujemy gaz, nie wiem, jakieś pasty do zębów, coś takiego, tak, takie, takie rzeczy.
Czyli wszystkie inne. Wszystkie inne poza magnesami.
Poza magnesami, bo Andrzej mi zrobił osobną tabelkę na magnesy.
Czyli wszystkie inne poza magnesami sto piętnaście euro trzynaście centów.
Czyli pięćset dziewięć złotych i trzydzieści pięć groszy.
No tutaj, tutaj mniej więcej jest rozpisane, nie?
W tym jest... Tak.
Gaz, namyjnia, lewarek, a tu jest nawet lewarek w sumie wliczony.
Tak, to są te rzeczy, które jeszcze w Polsce ostatnio kupowaliśmy przed wyjazdem, takie na wyjazd. I na pewno tam internety są, tak, jeszcze ostatnie lekarstwa, internet, internet w Finlandii, no wszystkie takie, wiecie, tak.
Yy, jakieś lekarstwo. No wszystko. Internety. No właśnie, internety tu też są, nie?
Internety tu też są. I ostatnie magnesiki, to nie musisz liczyć, bo kupiłam tylko dwa.
Także to są ekstra.
To jest dwanaście euro trzydzieści osiem eurocentów, więc pięćdziesiąt cztery złote siedemdziesiąt siedem złotych.
Dobrze, masz to wszystko pododawane teraz?
Tak mam.
Więc ile ci wyszło?
Ile wydaliśmy na dwa miesiące w Skandynawii? osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt osiem złotych i dwanaście groszy. Czyli powiedzmy osiem i pół tysiąca.
Mhm. I ponad siedem tysięcy kilometrów.
Tak, to nas zabiło, bo jeżeli byśmy byli tam dłużej, to rozłożyłoby nam się to paliwo pewnie i, i wyszłoby mniej. Na miesiąc wyszło nam cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych gdzieś około.
No gdzie tutaj musicie policzyć, że na przykład nie zaliczamy żadnych takich w sumie płatnych atrakcji.
Tak, my takie rzeczy omijamy.
To jeśli ktoś lubi takie rzeczy, no to tam naprawdę cena wzrośnie, bo tam nie są tanie.
No, nie ma.
No, do Muzeum Muminków, no to wejściówka piętnaście euro powiedzmy, parking sam, żeby opłacić, no to już jeszcze parę euro dochodzi.
Tak, to dwie osoby też masz trzydzieści.
No jeśli pojedziecie w dwie osoby, no to już macie powiedzmy koło pięciu dych, na, na to trzeba policzyć, nie?
Tak, i wszystkie inne, tak?
No to jest...
Jeśli zdjęcie u Mikołaja około czterdzieści euro na przykład, tak.
Jakby ktoś chciał zdjęcie Mikołaja.
No na pewno to kosztuje, my korzystamy z darmowych atrakcji, które są, typu jakieś ścieżki przyrodnicze, no nie wiem, jakieś tam takie naturalne rzeczy, no które są za darmo. Do takich y, typowych jakichś atrakcji, które są płatne i to dużo płatne, to nie chodzi. Na to sobie pozwalamy w Turcji, bo Turcja ma dość tanie takie atrakcje turystyczne. <laughs> Bez porównania.
No.
I to by było na tyle chyba z kosztów. A, jeszcze chciałam dodać, że dojdzie nam opłata za drogi w Norwegii, bo zaliczyliśmy płatne, bo tam się nie da nie zaliczyć.
No pewno jakieś. No tam, tam ciężko, nawet jak wjedziecie sobie, jedziecie na mapa Google'a, znaczycie bezpłatne, to i tak was wprowadzi na jakieś płatne, to nie ma bata. Moim zdaniem nie da się ominąć.
Ale to tak szacowaliśmy, że powinno być około pięćdziesiąt złotych.
No, zobaczymy. Ciężko to określić, nie?
Zobaczymy, co przyjdzie. Damy wam znać, jak przyjdzie, co to, co to tam przyszło, ile nam przyszło za to.
No, ale tak w sumie patrząc, no to na pewno jest to droższa wycieczka, aniżeli jadąc sobie gdzieś tam na południe.
Ale myślę, że gdybyśmy tam byli z cztery miesiące, to wyszłoby porównywalnie, bo rozłożyłbyś to paliwo po prostu i, i wyszłobyś też, bo tam nam wyszło ponad trzy tysiące na miesiąc, a tu ponad cztery.
Chyba żeby mleka w ogóle nie używać.
No, bo mleka nie używać.
To można przyoszczędzić wtedy, nie?
Więc myślę, żeby wyszło podobnie.
No, te, także jest taki wskazówek. To jak pamiętacie, był odcinek o promie, także warto sobie klepnąć trochę wcześniej, jeśli by się chciało. To sporo zmieni.
Tak, bo wtedy wychodzi taniej.
Warto go zrobić na końcu tygodnia, bo wychodzi najtaniej. W jednym i w drugim przypadku tak nam wychodziło, że przy piątku wychodzą najtaniej. I w tym, i w tym, w tą stronę.
Mhm.
Także tutaj można już trochę przyoszczędzić. Drogi. Drogi to ostrzegam, dużo szutru jest na pewno. Mamy kilka pamiątek. Dobrze, że w sumie szybę mamy całą, bo zaliczyliśmy takiego kamola, że w sumie w masce mamy prawie dziurę, a o szybie to nie chcę mówić, co by się stanęło.
No, tak.
W Szwecji na pewno Wam się przyda coś takiego, bo często są parkingi, które ustala się, nie tylko w Szwecji, które ustala się godzinę, więc to sobie warto zabrać na pewno.
W sumie nie tylko w Szwecji. No.
Albo kupić, jeśli nie macie.
Yy, internet.
Mm.
W Szwecji nam ciężko powiedzieć, bo tam dostaliśmy od widza.
Tak.
Yy, także jeszcze raz dzięki. Yy, także tam za bardzo nie korzystaliśmy z różnych, nie wiemy po ile to wyjdzie.
Pozdrawiamy Krzysia.
Podobno są tam jakieś w miarę ciekawe opcje, ale naprawdę ciężko nam powiedzieć co dokładnie. Yy, za to na pewno w Finlandii jest super, bo jest Telia, czyli wpadacie do pierwszego R-kiosku, bierzecie sobie Telię za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt i macie cały miesiąc z głowy no limit.
Tak.
I w sumie bez żadnego rejestrowania, bez niczego, bierzecie, wkładacie kartę do telefonu, modemu i to od razu działa.
Tak, jest fajne.
I naprawdę działa, pomimo że tam są, w sumie wygląda jakby nic nie było, jest koniec świata, ale to wszędzie miało zasięg.
Tak, to było na plus bardzo.
Także, także to sobie ten możecie zapamiętać. Coś jeszcze? W Finlandii najdroższe paliwo było.
Tak, w Norwegii było najtaniej.
A, i ciężko gaz zatankować, jakby ktoś chciał.
Przynajmniej w północnych rejonach Norwegii, Finlandii i Polski.
Ale to też wam zaznaczyliśmy na mapie, na mapie, która jest właśnie tam, macie zaznaczoną ostatnią stację tam na północy.
Ej Boże, i Polski, Szwecji.
Z gazem.
W, Al w Alcie.
W Alcie. Tak. I tam jest, tam był śmieszny dystrybutor. Może jeszcze się załapiecie na ten. Bo my w sumie zatankowaliśmy tam, jakby nie patrzeć, za darmo. Tylko tego już nie ma w tabelce, nie?
Tak. Bo tak, bo zabukowali nam najpierw, wiecie, jakąś tam kwotę, pięćdziesiąt euro. My zatankowaliśmy tam za sześć, czy coś takiego.
No bo ogólnie to musicie wiedzieć, że wszystkie praktycznie stacje, bo my się tak już przyzwyczailiśmy do tego, a to jest praktycznie wszystko, to jest samoobsługa, także macie kartę, płacicie sobie, no my Revolutem wszędzie zawsze zapłaciliśmy, nie było problemu.
No, dawno jest normalnie.
I tam jest zawsze bukowana kwota najpierw, dopiero później po tankowaniu, po odłożeniu pistoletu wychodzi ile naprawdę było. I teraz tak, tankując ten gaz zabukowało się pięćdziesiąt parę euro, ale po odłożeniu pistoletu, a zatankowaliśmy w sumie za jakieś sześć, po odłożeniu pistoletu nic się nie, wy...
No i zatankowaliśmy. Za sześć, tak. No. Wydarzyło.
nie wydarzyło, tak jakby po prostu było nadal cały czas rozpoczęte tankowanie. No i w sumie przez miesiąc jeździliśmy z rachunkiem nabitym na pięćdziesiąt parę euro.
No i stwierdziliśmy, że tyle po prostu zapłacimy.
Uznaliśmy, że trudno już tak wyjdzie, nie? Ale nagle po miesiącu przychodzi wiadomość, że cała transakcja została anulowana i całość została zwrócona. Także coś u nich było niestety zepsute, także no w ten sposób my zyskaliśmy jakieś pięć litrów gazu.
Rozmawialiśmy panem, z panem ze stacji, powiedział, że on do tego nie ma w ogóle kompetencji, tylko zajmuje się tym jakaś firma, czy bank, czy coś i on nie może nam nic poradzić i kazał czekać po prostu.
No nie, no bo to bank tam ma temat. No także no. Także i tak w efekcie po miesiącu wyszło na to, że no, mieliśmy niespodziankę lepszą, aniżeli gorszą. No.
Tak, bo już założyliśmy, że to było najdroższe tankowanie gazu w życiu.
Ale jakby tak zatankował pięćdziesiąt litrów gazu, to dopiero by było, nie? Za darmo.
Potem liczyliśmy, że po prostu ktoś podjeżdża pod stację i zatankuje za nasze pieniądze, bo to dalej było nabite, jakby można powiedzieć tak.
No bo gdyby ktoś ten, no by to tak zrobił.
No.
A to wtedy by się powiedzmy rachunek zamknął w końcu.
Tak, bo by było wytankowane, nie?
Tak.
Za tą kwotę, ale niestety tak się nie stało. Niestety, niestety, na szczęście.
Dobra, no ale to taka anegdotka.
Yy, o czym jeszcze?
Wyszliśmy tak czy inaczej na plus.
Tak, i dużo reniferów jest na północy kraju, krajów tych.
Więc radzimy uważać, bo te zwierzęta wchodzą pod samochód, po prostu nie patrzą, tak.
Uważajcie na te renifery, one jakieś, one jakieś dziwne są. Ja zmieniłem w ogóle podejście do reniferów.
Yy.
Ja myślałem, że to takie fajne, bajkowe, zarąbiste, a one głupie, jakieś takie, kurde, tępawe.
No pchają się pod samochody, więc uważajcie, jak pojedziecie.
Naprawdę trzeba z nimi uważać, no. Łoś jak biegnie, to przynajmniej ucieka albo coś. Co, co z tego, że jak ucieka, to stratuje wasze auto, bo jest taki wielki.
Sarna też.
Ale te, te, te to są takie malutkie, jakieś takie niewyrośnięte sarny, kurde, i naprawdę jakby widziały na jedno oko, albo miały móżdżku trochę mniej niż... Albo dwa zwoje więcej od kury.
No i nie boją się ludzi, bo to są wszystko renifery hodowlane.
No nie ma czegoś takiego jak w sumie chyba podobno dziki renifer.
Tak, dziki renifer, tak. Wszystko jest czyjeś, więc one nie, nie uciekają tak od ludzi za bardzo, więc
One wszystkie mają właściciela, mają obroże, mają coś tam, więc... Ale uważajcie na nie, bo są dziwne.
Tak. są słodkie, no ale to już w ogóle malutkie są słodziaki, ale trzeba uważać. I no to chyba tyle w sumie.
Nie, nie, chyba tyle, musimy coś jeszcze dograć. No, także obiecywaliśmy wam podsumowanie. Jest podsumowanie. Widzicie mniej więcej kosztowo, znowu ile wydaliśmy i tak dalej. To teraz może stwierdźmy, co będziemy robić dalej. Dobra, to wiecie co, to plany są takie, że teraz musimy na pewno trochę posprzątać auto. Że tak powiem, zjechaliśmy tak na bazę. Tutaj zawsze sprzątamy auto. A dlatego, że szutrowe drogi w krajach bałtyckich po prostu sprawiły, że mamy więcej wszędzie piachu i czegokolwiek niż naprawdę, nawet, nawet, nawet burza piaskowa w Turcji nie zrobiła nam takiej masakry w tym aucie.
Do tej pory nie było. Tak, tak. Mm.
Także to na pewno musimy zrobić trochę ten, no i co?
Posprzątać, przepakować się, przeorganizować i
I trzeba coś zarobić w końcu.
no właśnie, bo my pracujemy <laughs> czasem.
Tak. Także będzie teraz intensywne pracowanie. Zobaczymy, co wyjdzie. Kto co, kto co będzie robił.
Tak.
Prawdopodobnie wychodzi z tego, że za bardzo filmów nie będzie, no bo, bo jeśli w ogóle nie będziemy razem, no to pewnie nie zrobimy żadnych filmów i tak dalej. Chyba że się coś wydarzy innego i naprawdę o czymś film będzie i tak dalej. Na pewno jeszcze będziecie mieć teraz po tym, na pewno jeszcze będzie jeden film, yy, ponieważ tutaj zorganizowałem coś, co ten, co chcę wam bardzo pokazać i ten, i, i będzie to w kwestiach bardziej budowy.
Takich technicznych rzeczy.
Tak, także tu jeszcze jeden filmik na pewno będzie z opcji technicznej. A no i właśnie o toalecie jeszcze muszę zrobić filmik, bo ktoś ostatnio pytał, jak zrobić tą chowaną toaletę. Także to pewnie będzie razem, także będzie jeszcze na pewno po tym filmie jakiś.
Ale z podróży na razie nie będzie, no bo
Potem jeszcze się może coś złapie, ale na pewno już nie będzie to w tym momencie podróży. No po prostu, no wiecie, no, trzeba zarobić, nie da się tylko włóczyć. Ale plan jest taki, że na zimę znowu spadamy.
jak się uda.
Musi się udać.
<laughs> Musi się udać.
A gdzie spadamy, to na pewno tam, gdzie ciepło i tam, gdzie będzie tanio. Także już połowa z was może określić, jaki jest nasz cel.
Nasz ulubiony kraj po prostu.
No, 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 wypowiedzcie, wypowiedzcie się, jak myślicie, co my tam mamy w głowie.
Van life'owy.
No, także napiszcie sobie, co obstawiacie, że gdzie my się wybieramy na zimę.
Zgadujcie.
Zgadujcie. No i co, y, ktoś, kto tutaj wpadł przypadkiem, bo tak bywa, że filmy o kosztach jakimś cudem zawsze mają większe wyświetlenia niż reszta. Chociaż jak zobaczę te ostatnie filmy, to mam wrażenie, że nikt nie ogląda już teraz. Wakacje są czy coś, nie wiem, co się stało.
Ludzie podróżują, nie mają czasu.
Ostatnio specjalnie na wasze życzenie wrzucamy filmy niedziela, środa, niedziela, środa, a niestety nic z tego praktycznie tam nie ogląda.
Spoczywaj.
Także nie wiem, co się stało. Także to jest teraz właśnie jeden z przedostatniego filmiku na ten czas. Ale jak wpadliście tutaj i ciekawi was, co będzie dalej, to wiecie, subskrybik, nie? Tamtego? Możecie sobie jeszcze zasubskrybować.
Tak, tak. Koniecznie.
Bo wiecie, jak nas dłużej nie będzie czy coś, to potem możecie już nie zauważyć, nie? Jak macie subskrypcję, to się dowiecie, że wróciliśmy, hello, nie?
No bo zapomnieć o nas.
No, także subskrypcja.
Po czasie.
A my co? Bierzemy się za sprzątanie i...
Tak, musimy pogarniać ten bałagan.
Masakra jest, naprawdę.
To trzeba wszystko bo wyjąć i...
Ja, mój plan jest taki, że wyrzucamy wszystko z auta, otwieramy wszystkie drzwi możliwe, ja tutaj wpadam z jakimś kompresorem, dmuchawą i robię przedmuch totalny.
I... Tak, a ja potem dopiero sprzątam.
<laughs> Nawet w każdej szafce jest pełno kurzu.
Na pewno musimy wysprzątać. To jest priorytet.
No, także wiecie. Subskrybik i do zobaczenia w następnym filmie.
Tak, trzymajcie się.
Yy, tak.
Mnie ten laptop trochę zasłania.
Yy, narzędzia.
<laughs> Full profeska.
Yy, gumka. Jezu, całość mi się marzy. Gdzie my zjechali na środek Szwecji?
No później tak środkiem jechaliśmy.
Ty byłaś jak na jakiejś innej wycieczce? Bo ja mówię, że Skandynawię trzeba zaliczyć dwa razy w życiu. Bo raz trzeba pojechać, kiedy jest dzień polarny i drugi raz trzeba pojechać, kiedy są zorze.
Co najmniej. <laughs>
Mhm, pewnie, że się nie nagrywała cała mapa, nie? Na pewno coś, coś wyjdzie, co by się jeszcze chciał powiedzieć i nie powiemy tego.
Wyprowadzam się. I to nie są moje wszystkie ubrania, żeby nie było. <laughs> Będą w sieci.